Kochani, chcemy Was zaprosić na warsztaty, tak jak Wam to obiecaliśmy. Chciałam w ogóle bardzo pochwalić takie samodzielne prace. Yy, na przykład taką kukłę. To jest Grzesio. Yy, robiła dziewczynka yy, tę kukłę w wieku przedszkolnym. Proszę zobaczyć, jaki charakterystyczny Grzesio z workiem piasku. Zrobione trochę z tektury, trochę z materiału, trochę sznurka, samodzielnie obrysowany, wycięty, doskonały. Też chciałam pokazać tutaj lalkę Reksia. Jest to kukła, która ma ruchome nóżki i rączki. Bardzo fajnie, kiedy można poruszać tymi nóżkami i rączkami w czasie gry, bo właśnie chodzi o to, aby był jakiś związek między kukłą a aktorem, żeby ruch aktora jak gdyby powodował ruch kukły. I u Reksia to widać, on może się poruszać. Ten kijek nie może być ani za długi, ani za krótki. Musi być trzymany obiema rękami, nie jedną. I bardzo ważne jest, aby taka kukła nie była za ciężka. Bo kiedy kukła jest za ciężka, to wtedy aktor, mając ręce u góry przez na przykład godzinny spektakl i y, ma jeszcze wielkie obciążenie, jest to dla niego nie lada trudność. Na przykład Pirat z Karaibów jest świetny, idealnie dopasowany do prawdziwego pirata. Zrobiony jest z różnych elementów. Z materiału, ze skarpet, z frędzli, z korali. Przy tym proszę spojrzeć na nos, który jest idealnie ucharakteryzowany i podkreślone oczy, tak jak miał prawdziwy pirat. Proszę zobaczyć, jak poruszamy taką lalką. Może ja sobie kucnę, żeby Wam pokazać mniej więcej, gdzie trzeba złapać za kij. Kij trzymamy mniej więcej w tym miejscu, jedna ręka wyżej, druga niżej i robimy taki ruch, jakby nasz pirat sobie chodził. Kiedy student lalkarstwa musi się przyzwyczaić do swojej lalki, trwa to godzinami. Musi poznać lalkę, musi zobaczyć, jak ona się porusza, jak ruszają jej się włosy, spódnica, ręce, a dopiero potem dochodzi gest, emocje i słowo. Bardzo ładny jest ten pirat z Karaibów.
Natomiast też bardzo ładny jest na przykład koń, tylko trochę ciężki. Ważne jest, aby kukła była właśnie takiej wagi i wielkości, żeby nie była uciążliwa w trakcie gry. Konik jest bardzo fajny. Chciałam jeszcze pokazać taką inną niż wszystkie lalkę, która przyjechała do nas z Brzegu. Jest to lalka Czerwonego Kapturka. Zrobiła ją Anastazja Owsiak. Bardzo fajnie skonstruowana jest głowa i rączki i nóżki. Tylko popatrzcie, kiedy ja będę poruszać lalką, ona wydaje takie dźwięki, które mogą zagłuszać mój głos. Kiedy będę mówiła, jak czerwony kapturek, oj, chyba niedługo będę już u babci, to cały czas słychać, jak yy, właściwie grzechoczą te śrubki, czy są to jakieś łańcuszki. Kiedy zrobię to samo z Reksiem, nie będzie już to taki hałaśliwy. Więc dobrze jest, aby te połączenia kończyn były przymocowane jakimiś sznurkami albo y, skórą. Też chciałam Wam pokazać rycerza, który jest wykonany z bardzo różnego materiału. I ze skóry, i ze sztruksu, ym, i z materiału, i ma specjalny taki hełm na głowie. Jest, widać, że bardzo precyzyjnie zszyty. Zrobił go Maksymilian Chucherko. Jest bardzo ładny, leciutki i można nim animować. Teraz pokażę jeszcze lalkę, która jest zrobiona przez pana Adama Pytela z Torunia. Jest to lalka z legendy o Liczyrzepie. Jest tu masa najróżniejszych materiałów. Są tu kleje, yy, są tu sznurki, jest tutaj yy, prawdopodobnie drewno. Jest bardzo ładnie zrobiona. Popatrzcie na kij, taki prawdziwy kij, nawet skręcony. Yy, lalka, jeżeli miałaby zagrać w spektaklu, musiałaby mieć dłuższy kij. To jest za krótki troszeczkę kijek, tak? Chciałam Wam jeszcze zaprezentować dziewczynkę z zapałkami. Prosta dziewczynka z zapałkami. Po czym poznajemy? A chociażby po pudełku zapałek. Włoski zrobione z krepy, główka z talerzyka, buźka i oczka zrobione z plasteliny.
Wycięte rączki z tektury i przyklejone zapałki. Piękna laleczka, prosta, wymowna. Wiadomo, że jest to dziewczynka z zapałkami. Też chciałam pokazać jeszcze wspaniałego baranka. Uroczy baranek y, zrobiony jest z najróżniejszych materiałów. Wprawdzie nie jest zrobiony on z prawdziwej owczej wełny, ale jest bardzo charakterystyczny. Ma śmieszne, y, fajnie poruszające się kończyny, zakończone kopytkami. Uszy jak na baranka przystało. Y, zrobiony jest ze specjalnego materiału, który robi się z papieru i nakłada papier na papier i specjalnym klejem okleja się. Chciałam też Wam powiedzieć, że w teatrze takie kukły musi projektować, zaprojektować projektant. Potem te lalki, ten projekt wędruje do pracowni mechanizatorskiej, po czym do pracowni plastycznej i można wtedy zapoznawać się, aktor może zapoznawać się z taką lalką. Tu mam przed sobą jeszcze Pinokia. Pinokio jest bardzo leciutki. Też rączki i nóżki ma ruchome. Długość kijka stosowna do gry, a nosek zrobiony pomysłowo ze zwykłego ołówka. Jeszcze mam tu dla Was taką lalkę, która jest Shrekiem. Jest to troszkę malutka lalka. Wprawdzie mieliśmy w regulaminie, żeby lalka miała trzydzieści centymetrów bez kijka, to jest troszkę mniej, ale bardzo fajnie zrobiony jest ten Shrek. Zszyte spodenki, duża główka i śmieszne uszka. Tak się zastanawia, zastanawialiśmy się wszyscy, co to za lalka, ale po odczytaniu, że to Shrek, wszyscy stwierdziliśmy, że faktycznie jest to bardzo y, sympatyczna kukła Shreka. I jeszcze uszyty kot w butach. Z filcu, z futerka, nawet piórko w kapeluszu. Jak na kota w butach przystało. Pamiętajmy, abyśmy dobrze poznali kukłę, zanim zaczniemy z nią grać. Musimy poznać jej ruch, musimy się z nią zaprzyjaźnić. Dopiero możemy wdrażać gesty, emocje i słowa. Tym bardziej przygotowaliśmy Wam jeszcze jedną niespodziankę. Będzie to spektakl, w którym wystąpią niektóre kukły z naszego konkursu. Zaraz okaże się, jakie to będą kukły. Będzie to spektakl pod tytułem Na kogo wypadnie, na tego bęc. Zapraszamy Was na przedstawienie.